Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Nataxon i dzisiaj będziemy grali w Minecraft Survival odcinek ósmy. I tak, o, tak, em, zrobiłem tutaj, powiększyłem trochę mur i no trochę tylko powiększyłem ten mur i zrobiłem taki dom, nie wiem. Możecie też ocenić, ocenić w komentarzach, ale jest tak mało ludzi, że nikt w ogóle mi, mi, mi nic nie, ocen- nie pisze, ale, ale jak chce ktoś, to głupi zombie, to po prostu nie chce, to zrobi. To jeszcze trochę świetle. Dobra. I dobra, wchodzimy po prostu do tego domu, jak normalny człowiek. Na dole po, tak wygląda wszystko. Tu są same płyty zielone takie. Tam na sam koniec pójdziemy. Tutaj takie coś po prostu. I dobra, przejdźmy do tego. Dobra, o i widzieliście już kawałek, ale najpierw musicie zostawić łapkę w górę z subskrypcją i dzwoneczkiem, żebyście byli na, na bieżąco po prostu. No i po prostu idziemy. Dobra. Okej. Tutaj no po prostu mamy skrzynię z wagonikiem. Tak, tak. I jedziemy. Po prostu se jedziemy do tego. Do mojego domu. No. Po prostu. Nie. Czemu? A, co? Ja nie mogę otworzyć skrzyni. Co jest? No dobra, no. No co jest? Nie mogę otworzyć skrzyni, skrzyni dziwnie. Hmm, dobra. A? Jak widzicie, to już nie jest moją tajną bazą. O, to jest takie coś. I tutaj... Co? I to się nie zapisało. I to się zapisało. Co jest? Kurde, gdzie są te skrzynie? A tu są, Jezus! Głupi jestem. Dobra. Znowu wagonik jest. Tak, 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 tak. A nie, przepraszam, matko. Przepraszam, <laughs> muszę wejść na game moda na chwilę. Tego tu nie powinno być. Mm-mm. Przepraszam. Dobra, po prostu wchodzimy. A nie, sorry, Jezus, jestem.
Najgorszym graczem świata. I też w ogóle jeszcze dzisiaj będzie odcinek z Fortnite'a. Tak po prostu będzie odcinek z Fortnite'a. I tutaj możemy sobie pojechać no do mojego magazynu po prostu. Jedziemy sobie do mojego magazynu. No, że to wszystko jest obok siebie, ale na serio. Tymi wagonikami jest o wiele szybciej. Wagonikami jest na serio szybciej. Na przykład jak z mojego domu dotąd, to mi zajmie osiemnaście sekund, a to trzydzieści. Tam to chyba jakieś trzy, osiem sekund, a to jakieś dwanaście, nie? Dobra, nienawidzę tej burzy. Zawsze jak robię, żeby nie było nic. Okej, ale potem chwila minie i kurde, nie, znowu jest burza, nie? Okej. Okay. No co jeszcze zrobić? Dobra. Po prostu. O kurde, poczekajcie. Bo kaktusy nam już wyrosły. Ałaj. Mnie się nie chce przy, kurde, iść na pustynię. Pustynia u mnie jest daleko dość. Nie chce mi się iść do pustyni, więc... W ogóle mi się nie chce iść do tej pustyni. O, z kaktusów mogę trochę rzeczy zrobić nawet. O matko, <laughs> moja zbroja. Dobra, mnie w ogóle dziwi, czemu tu nie ma żadnych kotów, nie? Dobra, latający dom. Latający dom. Czekajcie. To nie może być latający dom. Mm-mm. To latający dom nie może być. Ech. Mm-mm. To nie może być latający dom. Nie. Ja w Wieśniakowicach nie chcę żadnych latających domów. Domów. Nie chcę widzieć ani jednego latającego domu w Wieśniakowicach. Dobra. Pies, przesuń się. O. Ta! Nie, jeszcze to wciąż wygląda źle. O. Ile jeszcze?
O matko, ale niech to już tak będzie wyglądać. Taki luźny odcinek będzie dzisiaj z Minecrafta. Teraz to opowiedzieć wam o tym wszystkim. Żebyście po prostu wiedzieli. No. I też właśnie ten. Myślę, żeby... No sorry, że ja wszystko buduję poza odcinkami niestety, ale ja nie mam w ogóle czasu. M- że gdzieś tak poza Wieśniakowicami, gdzieś daleko tam zrobić zamek. A nie, dobra, po prostu powiększę mur zro i zrobię zamek, nie? Po prostu sobie tak zrobię. No. Nie chcę jeszcze dalej robić. Ale myślę sobie gdzieś tam pójdziemy. Zrobimy ciągle gdzieś na jakieś kurde na lasy idziemy, ale nie, nie mam co robić. Jak umiecie pisać, to kurde napiszcie mi chociaż co mi polecacie zrobić w Wieśniakowicach. Nie wiem, na przykład nowy pokój gdzieś, czy coś. O matko, dobra, fajnie jeszcze noc się robi, nie? Noc się jeszcze musi robić. To fajnie. Fajna glina. Da, da, ja w ogóle to pierwszy raz kopię glinę, matko. Pierwszy raz glinę kopię. A. Tak? Nie. O matko, widzicie, ja nawet nie, nie umiem robić rzeczy z gliny, nie? Tak dawno nie widziałem gliny. Tam jest wioska? Nie, co, co tam? Lawa? Chyba, chyba lawa jest. No, lawa na sto procent. Dobra. No właśnie, lawa. No serio, ja już nie wiem, co robić na tych Wieśniakowicach. Jak... Kurde. Ale... Jesteście uprzejmi, to, to, to proszę napiszcie mi w, w, w końcu coś w komentarzach, żeby coś zrobić, bo ja na serio nie wiem, co robić i nie mam co robić, kurde. O Jezus, armia creeperów to jakaś jest, nie? Armia creeperów.
To fajne, że jeszcze deszcz pada. No. Bo. Co? Co? Skąd? Ciebie nie powinno tu być. Nie powinno. Ło. Ło. Co? No dajcie mi zabić tego szkieleta, come on! Kurde, idźcie stąd. Łop, łop. Może w końcu będzie jakiś najazd jakikolwiek, a nie, raczej nie będzie. Co? Co? E. Nie denerwuj mnie, Pain. A tu na pewno już nikt, nigdy nikogo już nie będzie, na serio. E, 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 e. Na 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 na. Nie! Andrzeja mi zabi... Nie, Zbycha mi zabiłeś? Ty... Zbycha mi zabił jeden. Eee, T, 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 T. Wy se tam walczcie, a zabiję tego. Ja zabiję tych zombiaków. Dwóch walczy, trzeci korzysta, no cóż. A tylko mocna ta burza jest coś. <sighs> Kurde. Mogę? Ej, poczekajcie. Nie, szkoda. E, e, no. Jak to wygląda dziwnie w tych bagnach. Nie wiem, czemu niszczę drzewo, ale mój, moja siekiera jest taka dobra, że, to jest, że tego kopanie tego drewna jest satysfakcjonujące, nie? E, e, rop!
Pam, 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 pam. Pam, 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 a pam, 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 bam, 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 ba, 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 ba. Ba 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 ba. Nie wiem. Nie wiem, skąd ja jestem taki dobry w tą grę. No serio. Na dzień jak jeszcze nie miałem kanału, byłem nubem. Jak już mam ten kanał, jestem prosem totalnym. Zapomniałem, że mój miecz liście niszczy na, na jeden przycisk. Matko. Po kolei, spoko. Nie, po kolei. Dwóch dzieci jeszcze idzie, po kolei. Dzieci mają pre, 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 prejsieństwo. Pierwszeństwo. Po kolei. Po kolei. Po kolei, kurde. Po kolei. Jeszcze te latające płaszczki mnie nawiedzają, kurde. Kupię latające płaszczki. Nie lubię latających płaszczek. Jeszcze mają zielone oczy. Kurde, nie lubię tych zielonych płaszczek. Zawsze mnie w nocy nawiedzają. Zawsze mnie muszą w nocy nawiedzać. No cóż. Takie życie. Czemu ja wszystko, co zobaczę, ni- muszę niszczyć albo zabijać? Idź się kąpać lepiej, bo jesteś brudny cały. W bagnach się kąpiesz tylko, jak Shrek. To nawet było to wyglądać jak trochę Shrek, więc... No, nie ma coś się dziwić? Okej, okej. O kurde, to był zły pomysł.
Fajnie, musiałem przechodzić przez lawę, a nie pójść normalnie. Aha, fajnie. Aha, fajnie. Musiałem tak sobie zbroję stracić. O, sorry. W szyję dostałem! W szyję dostałem! Au! Au! W szyję dostałem! W szyję dostałem! Dlaczego ja? Da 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 da. Da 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 da. Ha! Bum! Spadaj, gościu. Ech. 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 Chyba mam jakieś... Chyba to usłyszałem tylko w moich myślach. O, siema czarna owca. Pa czarna owca. Cześć szara owca. Cześć biała owca. Cześć druga biała owca. Cześć zielony ogórku. Ogórek! Lubię ogórki. Bardziej lubię kiszone ogórki. O nie, Baba Jaga. Baba Jaga mnie zatruła. Jeszcze się przywo- i, i przywołała zielonego ogórka. Ogórka jeszcze przywołała. O nie. Duszę się. Ałaj, ałaj, ałaj. A. Nie umiem kosztownie strzelać. Dawaj walkę łuczników, panie. Aha, bo ja, sam, ja sam jego nie mogę trafić. No. Co ja go headshota walnąłem? Co? Widzę, że znowu mi się łuk zniszczył prawie. O, kwiatki wącha. Kwiatki wącha jest. Żeby z... Nigdy nie widziałem, żeby zombie wąchał kwiatki.
E. E. Czemu? Czemu ja, czemu ja nie dostałem obrażeń? Czemu ja nie dostałem obrażeń? Jeszcze, jeszcze ogórek mi tu przyszedł, no fajnie. Bo jeszcze Spiderman mi przychodzi. Jeszcze na chatę, kurde. A. A. YOLO! YOLO. Wezmę sobie trochę tych liści. I... Ba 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 ba. Ta pa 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 pa. Jakby co, to pokazuję wam sposób, jak pływać, nie zabierając ci bąbelek żadnych. Ogórek, kąp się, bo wyglądasz jak zdechły ogórek. Jesteś zdechłym ogórkiem, haha. Zdechły ogórek, ha. Czy ja doszedłem do mojego spawnu? Serio? Nie, to nie jest raczej mój spawn. Łup! Au. Czy latająco płaszczko. Ja ci dam zaraz ty płaszczko jedno. Płaszczko. No ile ty masz życia, ty płaszczko? Niby płaszczka ma tyle H P. Dobra. To. Eh. Eh. Tym wschodem słońca po prostu zakończymy ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco, więc po prostu do widzenia i cześć.